Marudzenie nie jest w cenie.
Kosmita leci tak, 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 choć wcale nie wie jak, jak, jak.
Co robisz, Eddie?
Chcę pomalować psa.
Malować psa?
Tak, na zielono.
Nie możesz tego zrobić. Psów się nie maluje.
Chcę mieć dinozaura i nigdzie nie mogę go znaleźć, więc zrobię sobie coś podobnego. Dino pieska!
Eddie, nie możesz go pomalować.
Czemu nie?
Bo malowanie nie jest dobre dla psów.
Mnie też by się nie podobało, gdybym był w farbie.
Hmm, myślę, że macie rację.
I kochamy go takim, jaki jest. Oj, tak, tak, oj, tak.
To gdzie ja znajdę dino pieska?
O, Eddie, wszyscy dobrze wiedzą, że ich się nie da dobrze wytresować.
Ale to moje ulubione stworzenia.
Moim ulubionym jest lew morski.
Ja lubię pingwiny.
A ja najbardziej lubię pieski i małe króliczki.
O, puchate króliczki są takie słodkie. Może ich poszukamy.
W Bajkolandii jest mnóstwo puchatych króliczków.
Świetnie!
Chodźmy!
Juhu! Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas zaprasza was, więc chodźcie razem z nami. Ja też idę! Uhu, tak! Super!
Spójrzcie, to pani królikowa.
Cześć, Ruti!
O, witajcie, kochani, jaka miła niespodzianka.
Przyszliśmy pobawić się z króliczkami.
Wow! O, to wspaniały pomysł, na pewno im się spodoba.
Chodźmy do nich!
Tak!
Kic, hop, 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 hop.
Kwiatki pachną tak pięknie o tej porze roku.
Mmm, ale pięknie.
Hej, a umiesz skakać o tak?
Hmm?
Wow!
Ha?
Bernard, natychmiast zejdź na dół.
Ale ten mały potrafi skakać.
Też chciałabym tak umieć. Wiem, co może nam pomóc.
Co takiego?
To trampolina! Jest na zamku!
Tak! Chodźmy!
Idziecie z nami?
Myślę, że moje króliczki dość się już naskakały, więc zostaniemy.
Dobrze.
Bawcie się dobrze!
Emma, idziesz z nami poskakać?
O, dobrze, ale nie chcę zostawić tu tych ślicznych kwiatków. <gasps> Już wiem!
Chodźmy!
<laughs>
<laughs> Tak właśnie skaczą króliczki. W stylu Tessy. Dlaczego tak stoisz, Emmo? Nie chcesz, um, skakać jak króliki?
Nie wiem, co mam zrobić z moim kwiatkiem. Jest taki ładny, pachnący i delikatny.
Wstaw go do wazonu.
Dobry pomysł, Kobi. O, mój kwiatuszku, wyglądasz przepięknie. Wiesz co? Wyglądałbyś jeszcze lepiej, gdybyś miał towarzystwo. Za chwilkę wracam.
Do zobaczenia!
Mmm. A.
<laughs> Gdyby był tu z nami Bernard, to podskoczyłby aż do księżyca.
Zostałby kosmoskoczkiem!
<laughs>
Wróciłam.
Hej, Emmo!
Spójrzcie, jak ładnie.
Tak, są naprawdę piękne. Chcesz teraz poskakać?
Chcę, ale wydaje mi się, że druga strona pokoju jest teraz jakaś taka smutna.
Ale ten pokój jest ładny, taki jaki jest.
O, jest ładny, ale nie idealny. Przydałoby się tu jeszcze kilka kwiatków. Wracam za dwa machnięcia ogonem. <laughs>
<laughs> Na brzuchu!
Już. Dużo lepiej, nie sądzicie?
Tak! Dobra robota, Emmo!
O, i ten zapach. Przepachniasty.
Tak! A teraz chodź! Ominie cię cała zabawa!
Pięknie. No, nie całkiem. Wiecie, kilka kwiatków więcej nie zaszkodzi. Jest jeszcze tyle pustych wazonów.
Dobrze, dołączysz później. Słuchajcie, skaczcie jak króliki.
Wróciłam!
O, jak szybko! Jej, Emmo, ale dużo kwiatków!
Dzięki! Hmm, byłoby ładniej, gdybym miała ich więcej.
Słuchaj, Emmo, pomożemy ci! Mm.
Tak, skończysz dekorowanie i poskaczesz z nami.
Um, Emmo, a skąd się bierze te kwiaty?
O, one rosną. <gasps> O nie! Już ich nie ma! Musiałam zerwać wszystkie.
Wszystkie?
Tak myślę.
A gdzie są króliczki? I ptaki. I motylki.
Chciałam, żeby ten pokój był taki piękny i zapomniałam, że biedne zwierzątka także potrzebują kwiatów.
Może przeniosły się na inną łąkę.
I co my teraz zrobimy?
No, musimy uczynić tę łąkę tak piękną, jak była wcześniej.
Ale jak?
Uuu, chyba wiem. Chodźcie. Powsadzajcie je do ziemi o tak i voilà! Są jak nowe.
E, Emmo, myślę, że to się nie uda.
Tak, są takie brązowe i smutne.
O nie, chyba macie rację. Katastrofa!
Hej, spójrzcie! Co to takiego?
Nasiona!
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 Możemy je zasadzić i kwiaty znowu tutaj wyrosną.
Dobry pomysł, Emmo!
Tak!
Ale będzie zabawa!
Mamy tu mnóstwo ziemi i słońca. Potrzeba nam tylko...
Wody! I to dużo, żeby rośliny urosły!
Tylko skąd my weźmiemy tu wodę?
Już wiem! Wóz strażacki! Chodźmy! Niech zacznie się deszcz!
Juhu! Super! Proszę, miły, mokry prysznic. <gasps> Patrzcie!
No kto by się spodziewał, nie widziałam ich jeszcze takich radosnych. Kochają tę łąkę.
A gdy już urosną kwiaty, będzie tutaj tak, jak było wcześniej.
Masz całkowitą rację, kochana.
Bernard, witaj. Chcesz poskakać? Hop, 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 hop.
Hop, hop, hop. <laughs>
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 Ćwir, ćwir, ćwir. Halo, czy ktoś widział panią Sowę? O, witam pani Sowo.
Hej, panie dzięciole. Może pan tak nie stukać, bo próbuję tu zasnąć.
To nie ja. Ćwir, ćwir.
Witajcie, ziemskie ptaki. Chcemy zabrać wasze drzewo na naszą planetę. Zgadzacie się?
Po co wam nasze drzewo?
Na naszej planecie ich nie ma. Chcemy mieć choć jedno. Ale zostawimy wam coś w zamian. Weźcie tę skarpetę. Ma wyjątkowy aromat.
Cóż, ale to nasz dom i niestety nie jest na sprzedaż.
Tak, to drzewo rośnie tutaj od wielu, wielu lat.
I jest naprawdę duże. Może w nim zamieszkacie?
To jest fantastyczny pomysł.
Zawsze chciałam zostać ziemskim ptakiem.
Ćwir, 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 blur, ćwir, ćwir, ćwir.